Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku z waszej, no, może już nieulubionej. <sighs> Powiedzcie teraz sobie to, ten, znaczy, teraz, <laughs> a dobra, nieważne. Zadam takie pytanie, znaczy nie zadam, tylko powiem wam pytanie, że czemu już nie ma PZ-a, tego naszego, tego pierwszego takiego sera, takiego, takiego, takiego. Pomyślałem, że nie będę już tego nagrywał. Tak samo jak ten. To już nie ma dosłownie sensu dużego. Znaczy nie aż tak dużego, ale powiem, że też zapomniałem o serii GTA, więc też wróci. I w ogóle wszystko już wróci do swojego porządku, tylko ostawiamy sobie właśnie te dwie serie na chwilę obecną, a jest teraz nowa. Będzie nowa. Zaraz na którą będzie po tym już odcinku, będzie odcinku, takim przedstawienku, można powiedzieć, przedstawieniu. Już będzie wtedy odcinek normalny pierwszy raz z innego czegoś, więc tak, a tak to już nara.